Siemano, z tej strony DIIM dwa i dziś zapraszam was na gierkę, która nazywa się War Light, czyli <laughs> no sami sami widzicie. Gramy w single player offline, można grać też właśnie, jak sami widzicie, nie tylko offline, ale możemy się bawić po prostu w różne sposoby gry. Ja będę chciał to jak najszybciej zrobić, żeby ten odcinek nie trwał jakoś strasznie długo. I w ogóle chciałem zaprosić, bo w ogóle w tym tygodniu będzie naprawdę bardzo dużo, dużo, dużo takich odcinków właśnie z gier na Androida. Okej, nasze to są właśnie te zielone, tak? Zielone? Czy różowe? No mniejsza o to. Ale zaczynajmy. Mogę zwiększać ilość jednostek. Sami widzicie, nie dużo, bo nie dużo, ale mogę też nimi kierować w ten sposób. Okej, i jedna zawsze musi zostać. Idziemy zablokować nam Australię, zobaczymy, co się uda, czy się nie uda. No i po prostu next, bo to jest gra turowa, jakby ktoś zauważył. Przeskakujemy od razu. Niech nam się trochę bardziej rozwinie. Atak oczywiście na Indię. Mógłbym zaatakować kolejną część Europy, jednak znając życie nie podołam. Confirm, potwierdź. Możemy też oglądać turę, jeśli nam się oczywiście podoba. Sami widzicie, wygląda to w ten sposób. Ta muzyka. Yy, I oczywiście jeśli zbierzemy wystarczająco, muszę ją ściszyć. Jeśli zbierzemy wystarczająco dużo właśnie jednostek, o tak jak nam teraz się nie udało, ale jest ok. Musimy nam tutaj jednostki jeszcze bardziej podtegować. A tak, dobrze, się przestraszyłem. Mamy dodatkowe zabawki po prostu dostajemy. A jeśli zablokujemy ich w Korei Północnej, Południowej części Chin, no to po prostu już nasz przeciwnik ma przekichane, ale nie udało się, jak sami widzicie. Trzeba dać całą siłę, którą zebraliśmy, czyli dwanaście jednostek, na to, żeby utrzymać go w ryzach, bo nam po prostu się trochę rozrósł. Ale się rozrósł skubany. Trzeba inaczej jeszcze wziąć.
Nawet nie chcę wiedzieć, co się teraz będzie tu działo, bo e, nasz przeciwnik, komputer, daje mi tutaj ostro czadu. Indie podbijemy Chiny, zobaczymy, co się stanie. I tym razem chciałbym jednak obejrzeć, bo widzicie, siedem, ale tylko sześć. Okej, super, że uciekł na północ z czterema jednostkami, mam większe szanse, żeby podbić po prostu Chiny. O, chyba zostanie jedna jednostka i będę musiał się tu, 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 tu i tu zbroić. Widzicie, o co chodzi? Trzy, cztery damy, tutaj damy też cztery, tutaj też cztery. Tu dam resztę, co mi została. Oczywiście, żeby... Okej. Teraz atak, żeby było to wiarygodne. Nie wiem, co się stanie teraz, bo to jest zabawa po prostu. No jak sami widzicie, oglądanie tury. Przyspiesz. Okej, nie atakuje mnie jeszcze. Teraz mnie zaatakował, ale na szczęście mnie udało się odeprzeć atak. Cztery, a jakbym dał tu pięć, a tu trzy, dwoma zaatakował tych. Czy ja mogę jeszcze tutaj bardzo zwiększać? Do czterech. Next. Ciebie mogę wesprzeć tutaj trój, dwójką. Tych mogę wesprzeć dwójką. Tego nie mogę wesprzeć. Tego mogę zaatakować trójką. I teraz jest czysta matematyka. Ciebie może zaatakuję dwójką, bo potem tutaj zostanie mi tylko Madagaskar i Południowa Afryka. Ale Ameryka Południowa jeszcze do zabawy zostanie. Chcę zobaczyć, co się dzieje. Czy przejmie? Nie przejął, na szczęście daliśmy radę się obronić. Mam parę ruchów. Ten powinien dać radę. I to jeszcze rozwiążemy tak ładnie, że będzie tutaj trochę ataku. Ten zaatakuje to. To zaatakuje to. Szóstka zaatakuje trójkę. Ta szóstka zaatakuje tą jedynkę. I widzicie, tak mniej więcej na tym ta gra polega, że trzeba myśleć, co zrobi nasz przeciwnik. On się pcha na Amerykę Północną.
Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Zaatakował mnie. O, i teraz jest ok. Teraz ja mogę załatwić go w ten sposób, że mogę go trzymać w Australii i mogę lecieć tutaj i tutaj. Jest ok, jest naprawdę wielki progres. Tutaj szóstka, tutaj czwórka, też czwórka tu by się przydała, tutaj jeszcze. Ok, no nic więcej nie mogę zrobić. Po prostu nie trzeba dać mu się uzbroić na tyle, żeby miał problem, co ze mną zrobić. Chociaż jest to komputer, jak sami już wcześniej słyszeliście, jak mówiłem. Okej, dał wszystko na Amerykę. Ale jak widzicie, tu cwaniaczy, tam dał piątego. Tutaj też dam czterech, tu dam czterech. Tu mam sześciu, tu też dam sześciu. I już więcej nie mam. Okej, ale co teraz? Teraz... Nie, ja bym, ja bym, ja bym tego nie ruszał, bo to jest zabawa w Napoleona. Tu bym powiedział, że niech sobie zdobywa. Ja muszę tutaj na Irlandię, Islandię dać. Nie. Większy nacisk położyć. Tutaj mogę trzema zaatakować, powinni podbić. I zobaczymy, co się stanie. Tu dał dwóch, czterech, pięciu. Czy już nie ma więcej ruchów po prostu, ale dobrze. Zabieram. O, i teraz ja mam piętnaście ruchów, więc tu mogę sobie dać siedem, się bronić. Tu mogę już przyspieszyć też trochę, tu też pięciu, tu też dwóch, jeszcze siedem ruchów. To tu dam jeszcze dwa ruchy. Okej. Mogę zaatakować całą siłą, bo on mnie nie ma jak zaatakować z tego miejsca. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, mniej więcej ruchów nie potrzeba. Skip zrobimy. O, prawie się udało, prawie się udało, ale tutaj, jak tak mówiłem wcześniej, jest piętnaście ruchów.
Tu dycha. I on będzie miał ze mną wielki problem, bo ja mam teraz, no sami widzicie, trochę więcej ruchów niż on. I mogę go załatwić w prosty sposób, że zostawię go tylko w samej Australii. Proszę bardzo. Mam kolejne, mam już dwadzieścia dwa ruchy. On ma tylko... Nie no, nie przesadzajmy. osiemnaście, dobra. Skip, zobaczmy, co się stanie. Chyba zrobię mu raid. O nie, nie mogę zrobić rajdu, bo mi zajmie Meksyk. A ja nawet o tym nie będę wiedział. Ok, next. To polecimy tak. Tak i teraz patrzcie, moja ulubiona zagrywka. Zazwyczaj lubię puszczać e, wszystkie te rzeczy na Amerykę Południową lub na samą Australię, bo jest najprościej wszystko potem to ogarnąć. Tak jak mówiłem, chwila, chwila nieuwagi dla bota i bot jest po prostu już spalony. Ja teraz mogę go załatwić na dwie tury. Dowód? Proszę bardzo. Pierwsza tura się teraz kończy. O, proszę. Pierwsza tura. I tak jak obiecałem, będzie bot załatwiony na dwie tury. Gierka, ogólnie powiem wam, że jest na tyle zabawna. Proszę bardzo, bot załatwiony na dwie tury, które mi zabrakły. Na dwie tury się podbija świat. Dobra, wygrane. Ale zamknijmy to. Tak wygląda podbity świat. Mogę sobie przybliżyć, oddalić. Przybliżenie bez sensu. Ja wiem, to jest grafika po prostu, no, masakryczna. Ale by było prościej. Gdzie byłem? Back. Menu. Są jeszcze do zdobycia karty i tym podobne rzeczy. Czy ja mogę wyjść stąd? Menu.
Ustawienia gry. Ale to i tak ustawienia gry tej, co właśnie wygrałem. Dziwaczne, myślałem, że gdzieś powinno być. No menu. A to jest... Yy... No nie wiem. Pogubiłem. A, czyli exit game ogólnie. Wygrane w szesnastu turach. Myślę, że w pięciu turach to jest takie ok. Niestety, jak widzicie, wszystkie są pozablokowywane. Ale no, myślę, że gierka jest naprawdę warta. O nie, ja chciałem tutorial obejrzeć. Menu i powrót do exit game. Bo one potem się, wiecie... Och, ten dźwięk musi być totalny dla was, co? Dobra, wychodzimy do menu. Skip tutorial. Yes. Ale ja i tak chcę wyjść, bo chcę rozegrać jeszcze jeden mecz. Może mi się uda. Albo nie. Mam lepsze rozwiązanie. Wy wpadajcie na właśnie Wojnę Świateł. War Light, Lights. I to by było na tyle z tego odcinka. A jeszcze pokażę wam, że drugi jest troszeczkę trudniejszy. Chyba to jest pierwszy nadal, mi się wydaje. Level drugi, pokaż się. Tak, jest trudniejszy, bo jest, widzicie, jest zasłonięte wszystko, więc nie wiemy, ilu mamy przeciwników. Begin. Dobra, zagram jeszcze, żeby nie było, że mów... O nie, źle cof... cofnij, cofnij, cofnij ten atak. Za dużo jednostek tu poszło. Tu powinny być cztery i tu pięć. Next. Nawet nie chcę patrzeć, ilu mam przeciwników, tylko po prostu ciągniemy tak, żeby było bardzo szybko, żeby się zmieścić w ramach czasowych tego odcinka. Kiedy spotkamy jakiegoś wroga. Zaraz wykraczę i zaraz będzie pewnie jeden albo dwóch. Skip. Mamy pierwszego. Pięć. No, dawaj, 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 dawaj. To jest kolejna tura.
Mówiłem, że ta tura będzie bardzo szybka, jeśli się uda. O, jest dwóch. Wiedziałem, że jest dwóch dziadów. Cztery, pięć. Tu Amerykę trzeba bardziej dozbroić nam. Cztery, cztery, trzy. No, wiedziałem, że tak będzie. Sio mi z mojej Ameryki. Nie, ciebie nie muszę tutaj dać żadnego. Dwa kontynenty na razie należą do mnie. Chciałem zabrać, nie zabrałem. Next. Może się uda podbić jeszcze to czterema. A ciebie uda się odstraszyć i wygnać stąd. Ciekawe, czy da radę. Skip. Nie dało rady, ale tutaj fajnie. Okej, wiem, że Euroazja jest moja praktycznie. Nie, Euroazja, przepraszam, mylę się. Afryka dzika jest moja. Ale jeszcze z tej strony ich w Azji strzelimy, żeby nie mieli jakiegoś, wiecie, większego wyboru. Skip. Co się stało? Grenlandię mi zakosił. sześć, trzy, cztery, cztery i tutaj wszystko damy. Niech się ma, niech się dzieje, niech się dzieje na tych mapach. Okej. Okej. Tam siódemka na razie zostaje, tu ósemka jest też okej. Chociaż mógłbym już ich jechać. Coś się zmieniło dla mnie? Nie. Tu damy dziesięć i bierzemy wojenkę z tym. O, spaprałem. Właśnie widzieliście, jak pięknie można spaprać rozgrywkę. Jak pytacie, co zrobiłem? No, potwierdziłem. Unit. Czekaj, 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 czekaj. Czyżbym coś nie ten, ten? Nie wydałem wszystkich punktów. I nic nie mówicie. Czyli ja jeszcze mogę tych zaatakować. Patrzcie, jak coś się teraz będzie działo. Dobra, pięciu.
Czterech. Tego zostawimy. Tego podbiję może tamten. Skip. Ło, coś spaprałem. Lekko mówiąc. Ale nadal mamy piętnaście. Tutaj damy sześć, tu damy pięć. Tu damy pięć, tu niech ta szóstka zostanie. Ok. I czyżbyśmy zdobyli właśnie Wielką Brytanię? Może się uda. Może będzie wszystko ok. sześć na trzy raczej powinno dać radę. Zobaczymy, co się stanie. Zdobyłem Wielką Brytanię, ale zabrali mi Polskę, Niemcy, Holandię, Danię. A czyli stąd też mogłem atakować tu. Nawet nie widziałem. Czy jeszcze mam dużo ruchów? Next i teraz powinno być wszystko ok, bo tak Anglią zaatakuje Niemcy i Polskę, to będzie na Niemcy i Polskę, to będzie tu, to będzie na tu, to będzie na tu, to też będzie, na Indie będą na Koreę, to będzie na Mongolię. Oj, źle poleciałem. To idzie tu, a to zamiast tu, mogę jakoś cofnąć ten atak? Mogę. Ty idziesz tu. Nie mogę? Dobra, co się stanie? Tak jak myślałem, Chiny dały radę mnie zająć jeszcze raz. Ale jak pewnie sami widzicie, mam już dwadzieścia, czyli już mam Europę zdobytą. Hurra, jupi! I sztuczny śmiech. Nie. Zaraz zdobędziemy. No ten tu jak się broni, tam w ogóle co ty robisz? Człowieku. Tu zaraz mnie z Korei Południowej dojadą. Urwi połcie. Urwi połcie. Nie wiem, nie wiem kto słowo urwi połcie wymyślił, ale to musiał być jakiś geniusz. Tak jak myślałem, że Indie mi zajmą. I teraz się będę z tym durniem po prostu tutaj gdzieś, wiecie, po mapie jechał, ale on przegra. Nie wiem, która to jest tura, ale myślę, że już zbliżamy się do końca odcinka, bo Mamy dwadzieścia siedem jednostek, no i sorry memory, ale nie wiem, jaki kozak możesz być. To i tak dostaniesz po dupie. Dwie ostatnie tury. Dziękuję. Jeśli lubicie właśnie tego typu gierki, następna będzie podobna, bardzo podobna w środę. Jutro będzie też coś fajnego, więc codziennie coś powinniście mieć właśnie fajnego. Dziękuję za oglądanie siedemnaście tur. Ja wiem, że da się to pobić w o wiele szybciej, więc jeśli wam się podobał ten odcinek z War Light, to serdecznie zapraszam. Można się pobawić. A gierki na Androida w tym tygodniu będzie ich aż siedem, więc do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, papa, pozdrawiam, diim dwa.